Zimowy poranek w Warszawie. Śnieg skrzypi pod butami elegancko ubranego mężczyzny idącego nowym światem. Patrzy na swoją firmę, wielki szklany wieżowiec odbijający pierwsze promienie słońca. Nie wie jeszcze, że za kilka godzin jego świat zawali się jak domek z kart. Nie wie, że młoda kelnerka w małej kawiarni przy Starówce trzyma w rękach dokument, który zmieni wszystko. Dokument podpisany ręką człowieka, którego zniszczył 20 lat temu. Ten mężczyzna to Marcin Kowalski, prezes największej korporacji w Polsce. Ta kelnerka to Anna Nowak, a między nimi historia, która zaczęła się w 2003 roku. Kawiarnia pod Starym Klonem przy ulicy Piwnej pachnie świeżo mieloną kawą i cynamonem. Anna Nowak wyciera stoliki wilgotną szmatką. Jej dłonie poorane od ciężkiej pracy drżą lekko w chłodzie warszawskiego poranka. Ma 23 lata, ale w jej oczach widać mądrość kogoś, kto zbyt wcześnie musiał dorosnąć. Każdego dnia o 8:30 obsługuje tych samych klientów, robotników z budowy, studentów z Uniwersytetu Warszawskiego, emerytów czytających Gazetę Wyborczą. Ale dzisiaj jest inaczej. Dzisiaj w jej fartuszku leży koperta, którą znalazła wczoraj wieczorem w rzeczach ojca. Stefan Nowak zmarł miesiąc temu na zawał serca. Zostawił córkę z długami, starą kamienicą w Pradze Południe, która się wali, i tajemnicą, o której Anna dowiedziała się dopiero teraz. W kopercie znajdowały się dokumenty, umowa o współpracy, plan biznesowy i podpis. Podpis, który Anna rozpoznała z gazet i telewizji. Podpis Marcina Kowalskiego. Anna pamięta ojca jako człowieka, który zawsze marzył o własnej firmie. Pamięta długie wieczory, gdy projektował coś przy kuchennym stole, światło lampy padające na jego zmęczoną twarz. Pamięta, jak nagle przestał, jak zamknął się w sobie, jak zaczął pić. Co ty przede mną ukrywałeś, tato? Szepce do siebie, składając dokumenty z powrotem do koperty. Dzwonek nad drzwiami kawiarni dzwoni cicho. Anna podnosi głowę i widzi go. Marcin Kowalski stoi w progu, w idealnie skrojonym płaszczu z teczką w ręku. 45 lat, siwe skronie, pewność siebie w każdym geście. Nie wie, że stoi 3 metry od córki człowieka, którego życie zniszczył. Dzień dobry, poproszę kawę americano, mówi, nie podnosząc wzroku z nad telefonu.
Anna czuje, jak serce wali jej jak młotem. To jest on, człowiek z podpisu, człowiek z marzeń jej ojca. Podchodzi do ekspresu, ręce jej trzęsą się tak mocno, że ledwo może utrzymać filiżankę. Kowalski nadal nie patrzy na nią, zajęty rozmową telefoniczną o jakiejś fuzji, o milionach złotych, o liczbach, które dla Anny są abstrakcją. Stawia kawę na jego stoliku. Przez moment ich oczy się spotykają. W jego wzroku widzi zimną kalkulację, człowieka, który przywykł, że świat kręci się wokół niego. W jej oczach, gdyby potrafił czytać, zobaczyłby ból 20 lat. Dziękuję, rzuca obojętnie i wraca do telefonu. Anna stoi za ladą, patrzy na niego i czuje, jak w żołądku rośnie jej kamień. Sięga do fartusza, gdzie leży koperta. Jej palce dotykają papieru. Czy ma odwagę? Czy powinna? Kowalski wstaje, zostawia 10 złotych na stoliku i idzie w stronę drzwi. Anna robi krok w jego kierunku, ale się zatrzymuje. Nie dzisiaj, nie jeszcze, ale jutro. Jutro będzie gotowa. Marcin Kowalski siedzi w swoim gabinecie na 42. piętrze Warsaw Trade Tower i patrzy na miasto rozciągnięte pod nim jak na dłoni. Warszawa o zmierzchu jest piękna. Tysiące okien świeci jak gwiazdy, Wisła wije się leniwym łukiem, tramwaje kreślą światłem linie na ulicach. Jest królem tego wszystkiego, a przynajmniej tak mu się wydaje. Ale dzisiaj coś go niepokoi. Ta kelnerka z kawiarni. Coś w jej wzroku było znajome, jakby już ją kiedyś widział. Może przypomina mu kogoś z przeszłości. Próbuje sobie przypomnieć, ale nie może. Przez 20 lat biznesu przewinęło się przez jego życie tysiące twarzy. Jego sekretarka Magdalena puka do drzwi i wnosi teczkę z dokumentami. Panie prezesie, przygotowałam raporty z fuzji Transpolski i jeszcze jedna sprawa, przyszedł list. Bez nadawcy. Kowalski bierze białą kopertę. Jego nazwisko napisane jest na niej starym, ledwo czytelnym pismem. Otwiera ją powoli. W środku znajduje czarno-białą fotografię dwóch młodych mężczyzn stojących przed budynkiem na Pradze, uśmiechniętych, z planami w rękach. Rozpoznaje siebie sprzed 20 lat i Stefana Nowaka. Świat wokół niego zamiera. Stefan Nowak, jego były partner. Człowiek, który miał być współzałożycielem jego imperium. Człowiek, którego oszukał, okradł i zostawił z niczym w 2003 roku. Człowiek, o którym starał się nie myśleć przez ostatnie 2 dekady. Na odwrocie zdjęcia ktoś napisał: pamiętasz go, on cię nigdy nie zapomniał. Kawiarnia pod starym klonem jutro, 8:30, AN. Kowalski czuje, jak pot perli mu się na czole.
A.N. Anna Nowak? To niemożliwe. Stefan nie miał dzieci, a może miał. Kowalski nigdy się nie interesował życiem prywatnym swojego byłego partnera. Był zbyt zajęty budowaniem swojego imperium na gruzach ich przyjaźni. Pamięta tamten dzień w 2003 roku, jakby to było wczoraj. Stefan przyszedł do ich małego biura na Pradze z dokumentami do podpisania. Oficjalna rejestracja spółki Nowkow Solutions. Mieli razem stworzyć coś wielkiego, zrewolucjonizować polski rynek IT. Ale Kowalski miał inne plany. Już wcześniej spotykał się z inwestorami za plecami Stefana. Już miał przygotowane nowe dokumenty, w których Stefan nie był wymieniony. Nie mogę tego podpisać, Stefan, powiedział tamtego dnia, patrząc przyjacielowi prosto w oczy. Znalazłem lepszych partnerów. Stefan stał jak skamieniały. W jego oczach Kowalski widział niedowierzanie, ból, poczucie zdrady, ale biznes to biznes. Nie ma w nim miejsca na sentymenty. Marcin, to była nasza firma, nasze marzenie. Przecież mówiłeś. Mówiłem dużo rzeczy. Teraz mówię to. Dziękuję za pomysły, ale idę dalej sam. Stefan wziął dokumenty i wyszedł. Kowalski nigdy więcej go nie widział. Słyszał tylko, że Stefan nie podniósł się po tej zdradzie, że pił, że nie mógł znaleźć pracy w branży. Ale Kowalski był zbyt zajęty sukcesem, żeby się tym przejmować. A teraz Stefan wrócił. Może nie osobiście, ale jego duchy tak. Kowalski odkłada fotografię na biurko trzęsącą się ręką. Jutro musi iść do tej kawiarni. Musi się dowiedzieć, czego chce ta AN i musi być przygotowany na wszystko. Bo duchy przeszłości nigdy nie przychodzą z pustymi rękamki. Anna nie spała całą noc. Siedziała przy kuchennym stole w małym mieszkanku na Pradze Południe. Dokumenty ojca rozłożone przed nią jak puzzle, które powoli układają się w obraz. Im więcej czytała, tym bardziej rosła w niej mieszanka bólu i gniewu. Noskow Solutions. Firma, która nigdy nie powstała, ale mogła zmienić życie jej ojca. Mogła zmienić jej życie. Zamiast dorastać w ubóstwie, zamiast patrzeć, jak ojciec zapija swoje niepowodzenia, mogła mieć normalną rodzinę. Mogła studiować zamiast pracować od 16 roku życia. Teraz wie, dlaczego ojciec nie mógł znaleźć pracy w IT po 2003 roku. Kowalski puszczał plotki, że Stefan był niewiarygodnym partnerem, że pił problemy, wymówki, żeby zakryć prawdę o swojej zdradzie. Anna bierze prysznic w zimnej łazience. Bojler znowu się zepsuł, a na naprawę nie ma pieniędzy. Ubiera się w czystą, ale wyświechtaną bluzę i dżinsy. Patrzy w lustro na swoją twarz. Ma oczy ojca. Ten sam wzrok, w którym miesza się inteligencja z melancholią.
Dzisiaj Kowalski przyjdzie do kawiarni. Jest tego pewna. Ludzie tacy jak on nie mogą żyć z niewiadomą. O 8:00 Anna jest już w kawiarni. Jej szef, pan Jerzy, 60-letni były dziennikarz, który otworzył kawiarnię po przejściu na emeryturę, zauważa jej napięcie. Aniu, wszystko w porządku? Wyglądasz, jakbyś nie spała. Wszystko dobrze, panie Jerzy, tylko mogłaby pani dzisiaj obsłużyć jednego szczególnego klienta? Szczególnego? Anna pokazuje mu zdjęcie Kowalskiego wydrukowane z internetu. Ten człowiek może przyjść dziś rano. To ktoś ważny z mojej przeszłości. Pan Jerzy patrzy na fotografię, a potem na Annę. Zna ją od 3 lat, od kiedy zaczęła u niego pracować. Wie, że nie jest zwykłą kelnerką, mówi 3 językami, czyta trudne książki w przerwach, ma w sobie coś, czego nie da się kupić za pieniądze. Wie też, że nosi w sobie jakiś ból. Oczywiście, ty tymczasem możesz być w kuchni, ale Anna, uważaj na siebie. Dokładnie o 8:30 dzwonek nad drzwiami dzwoni znajomo. Anna zerka przez uchylone drzwi kuchni i widzi go. Kowalski stoi w progu, rozgląda się niepewnie. Dziś nie ma w sobie tej pewności siebie z wczoraj. Jest spięty, czujny. Pan Jerzy podchodzi do niego z uśmiechem. Dzień dobry, co podać? Americano, proszę. Kowalski siada przy tym samym stoliku co wczoraj. Wczoraj obsługiwała mnie młoda kobieta, Anna Nowak. Pan Jerzy udaje, że zastanawia się. Anna, tak, pracuje u mnie, ale dziś ma dzień wolny. Kowalski milknie. Anna widzi, jak zaciska szczękę. Przyszedł tu, żeby ją zobaczyć, a ona go unika. To musi go frustrować. Może pan wie, gdzie mogę ją znaleźć? To ważne. Przykro mi, ale nie mogę udzielać informacji o pracownikach. Anna bierze głęboki oddech. To jest jej moment. Wychodzi z kuchni, zdejmuje fartuch, podchodzi do stolika Kowalskiego. Siada naprzeciwko niego bez zaproszenia. Nie musi pan jej szukać, mówi cicho. Anna Nowak to ja. Kowalski patrzy na nią uważnie. Teraz z bliska widzi podobieństwo. Te same oczy co Stefan, ten sam wyraz twarzy, gdy się skupia, ten sam sposób układania dłoni na stole. Jesteś córką Stefana. Byłam córką Stefana. Umarł miesiąc temu na zawał serca. Kowalski milczy przez długą chwilę. Anna widzi, jak walczy ze sobą. Może żal, może wyrzuty sumienia, a może tylko kalkulacja. Przykro mi z powodu twojej straty. Czyżby? Anna wyjmuje z torby kopertę z dokumentami i kładzie ją na stole.
Bo mam wrażenie, że zabił go pan 20 lat temu. Serce tylko się zatrzymało miesiąc temu. Kowalski nie dotyka dokumentów, ale Anna widzi, że je rozpoznaje. Co chcesz? Pyta w końcu. Prawdy, odpowiada Anna. I sprawiedliwości. A w kawiarni pod starym klonem czas zatrzymuje się, jakby sam Bóg chciał usłyszeć tę opowieść. Kowalski bierze dokumenty trzęsącą się ręką. Anna obserwuje jego twarz. Widzi, jak walczą w niej emocje, których prawdopodobnie nie czuł od lat. Strach, wstyd, może nawet coś, co przypomina żal. Stefan miał kopię wszystkich dokumentów, mówi Anna cicho, ale w jej głosie słychać stal. Wszystkich umów, które miał pan podpisać z inwestorami. Wszystkich maili, w których nazywał pan go niewiarygodnym partnerem. Wszystkich kłamstw. Kowalski czyta dokumenty w milczeniu. Anna widzi, jak jego pewność siebie się kruszy. Ten człowiek, który zarządza imperium wartym miliardy złotych, teraz wygląda jak dziecko przyłapane na kłamstwie. Twój ojciec, Stefan, był dobrym człowiekiem, mówi w końcu.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Ale biznes to nie miejsce dla dobrych ludzi, to bezlitosny świat. Bezlitosny świat? Anna czuje, jak narasta w niej gniew. To pan go stworzył bezlitosnym. Stefan nie mógł znaleźć pracy w branży przez 20 lat. Pił, bo pan zniszczył mu marzenia. Umarł biedny i złamany, podczas gdy pan budował swoje imperium na jego pomysłach. Kilku gości kawiarni odwraca głowy w ich stronę. Anna nie przejmuje się tym. Pan Jerzy dyskretnie podchodzi bliżej, gotowy interweniować. Nie planowałem, żeby tak się stało, Kowalski mówi ciszej. Po prostu pojawiła się szansa. Inwestorzy chcieli pewności, stabilności. Stefan był nieprzewidywalny. Stefan był człowiekiem. Anna wali pięścią w stół, filiżanki podskakują. Miał córkę, miał marzenia, miał serce, które pan złamał. Kowalski patrzy na nią i nagle w jego oczach Anna widzi coś, czego się nie spodziewała. Łzy. Ten potężny CEO, człowiek, który kontroluje życie tysięcy ludzi, płacze. Myślisz, że nie żałowałem? Szepce. Każdego dnia przez 20 lat myślałem o tamtym momencie, o jego twarzy, gdy mu powiedziałem. Ale nie mogłem cofnąć czasu. Mogłem tylko iść do przodu.
Iść do przodu na trupach przyjaciół? Kowalski wytiera oczy chusteczką. Anna widzi, że pod twardą skorupą biznesmena kryje się złamany człowiek, ale to jej nie wzrusza. Nie jeszcze. Co chcesz ode mnie, tam pyta. Pieniądze, pracę mogę? Nie chcę pana pieniędzy, przerywa mu Anna. Chcę, żeby pan zrozumiał, co pan zrobił. Chcę, żeby pan poczuł choć część tego bólu, który nosił mój ojciec przez 20 lat. Anna wstaje od stołu, zostawia dokumenty przed Kowalskim. Proszę to zatrzymać i proszę dobrze pomyśleć o swojej przeszłości, bo jutro przyjdę z propozycją, która może zmienić pana przyszłość. Kowalski podnosi głowę. Jaką propozycją? Anna zatrzymuje się w progu kawiarni. Stefan Nowak miał córkę, którą wychowywał na prawdę, sprawiedliwość i uczciwość. Córkę, która przez 20 lat obserwowała, jak jej ojciec płaci za pana ambicje. Córkę, która teraz ma dokumenty, kontakty i determinację, żeby opowiedzieć światu prawdziwą historię sukcesu Marcina Kowalskiego. Wychodzi z kawiarni, zostawiając Kowalskiego samego z duchami przeszłości i kopią dokumentów, które mogą zburzyć wszystko, co zbudował. Na zewnątrz pada śnieg, ale Anna nie czuje zimna. W jej sercu płonie coś znacznie gorętszego niż gniew. Płonie sprawiedliwość. Marcin Kowalski nie wrócił do biura tego dnia. Siedział w kawiarni pod starym klonem do zamknięcia, czytając dokumenty Stefana w kółko, jakby szukał w nich usprawiedliwienia dla siebie. Ale znajdował tylko dowody swojej zdrady. Teraz jest w swoim penthouse'ie na Mokotowie, stoi przy ogromnym oknie z kieliszkiem whisky w ręce i patrzy na Warszawę. To samo miasto, które zawsze dawało mu poczucie władzy, dziś wydaje się obce, zimne, jakby oglądał je oczami Stefana, człowieka, który został wyrzucony z gry, zanim jeszcze się zaczęła. Na stoliku leżą dokumenty i fotografia dwóch młodych mężczyzn pełnych marzeń. Kowalski pamięta dzień, kiedy to zdjęcie zostało zrobione. Wrzesień 2002. Właśnie wynajęli pierwsze biuro na Pradze, malutki pokoik na trzecim piętrze bez windy. Stefan był tak podekscytowany, że kupił szampana za swoje ostatnie pieniądze. Marcin, za rok będziemy mieli najlepszą firmę IT w Polsce, powiedział tamtego dnia, podnosząc plastikowy kubek. Za 5 lat będziemy mieli najlepszą firmę IT w Europie, odpowiedział Kowalski. Ale już wtedy planował inaczej. Już wtedy rozmawiał z inwestorami, których poznał na studiach MBA. Już wtedy wiedział, że Stefan, zbyt uczciwy, zbyt naiwny, zbyt dobry, będzie mu przeszkadzał w osiągnięciu prawdziwej wielkości. Kowalski dopija whisky i sięga po telefon. Wybiera numer swojego prawnika.
Roman, to Marcin. Potrzebuję, żebyś jutro rano sprawdził wszystko o Annie Nowak. 23 lata pracuje jako kelnerka, córka Stefana Nowaka, który umarł miesiąc temu. Stefan Nowak? Ten z Nowkow Solutions? Kowalski zamiera. Jego prawnik pamięta Stefana. Skąd go znasz? Marcin, to był 2003 rok, ale pamiętam. Przyszedł do mnie po tym, jak zrezygnowałeś ze współpracy. Chciał walczyć prawnie o swoje udziały. Miał wszystkie dokumenty, całą korespondencję. Mógł wygrać. Dlaczego nie walczył? Bo powiedziałem mu prawdę. Że ty masz lepszych prawników, więcej pieniędzy i mniej skrupułów. Że proces może trwać lata i zniszczy mu życie. Że lepiej będzie, jak puści to w niepamięć i zacznie od nowa. Kowalski czuje, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Ty mu powiedziałeś, żeby nie walczył? To była najbardziej humanitarna rada, jaką mogłem mu dać. I najgorsza, jaką kiedykolwiek komuś dałem. Bo Stefan Nowak był dobrym człowiekiem, który zasługiwał na sprawiedliwość. A my go zostawiliśmy. Kowalski kończy rozmowę i rzuca telefonem o ścianę. Teraz rozumie. Nie tylko on zdradził Stefana. Cały system go zawiódł. Prawnik, który powinien go bronić. Przyjaciel, który powinien go wspierać. Świat, który powinien nagradzać uczciwość. Następnego dnia Anna nie przychodzi do kawiarni. Kowalski czeka tam od 8 do 10, ale jej nie ma. W końcu pan Jerzy podchodzi do jego stolika. Szuka pan Anny? Dzwoniła, że jest chora. Gdzie ona mieszka? Pan Jerzy waha się. Praga, Południe, ulica Targowa, 47, mieszkanie 15. Ale proszę delikatnie, to dobra dziewczyna, która już dość wycierpiała. Kowalski jedzie na Pragę swoim czarnym BMW. Ulica Targowa to inny świat. Stare kamienice, popękane chodniki, ludzie, którzy wyglądają jak Stefan. Ludzie, którzy mogliby być nim, gdyby nie zdrada sprzed 20 lat. Mieszkanie 15 znajduje się na czwartym piętrze. Kowalski puka do drzwi. Otwiera Anna w domowych ubraniach z czerwonymi oczami. Pan tutaj, jak pan znalazł mój adres? To nieważne, musimy porozmawiać. Anna wpuszcza go do małego, ale czystego mieszkania. Na ścianach wiszą zdjęcia Stefana, młodego, uśmiechniętego, pełnego życia. Kowalski patrzy na nie i czuje ukłucie bólu. Mówiłam, że dziś przyjdę z propozycją. Anna siada naprzeciwko niego, ale zmyliłam plany. Dlaczego? Bo wczoraj w nocy przeczytałam wszystkie pamiętniki ojca i zrozumiałam, że nie chodziło mu o zemstę, chodziło mu o wybaczenie. Anna pokazuje Kowalskiemu zeszyt w czarnej okładce. Zapisywał swoje myśli do końca życia. Chce pan posłuchać, co pisał o panu? Kowalski kiwa głową, chociaż boi się tego, co usłyszy.
Anna otwiera pamiętnik ojca na ostatnich stronach. Jej głos drży, ale jest mocny. 15 grudnia 2023. Widziałem dziś Marcina w telewizji. Otrzymał nagrodę przedsiębiorcy roku. Wyglądał szczęśliwy, ale jego oczy były puste. Takie same jak moje przez te wszystkie lata. Pomyślałem, że może obaj zapłaciliśmy cenę za tamten dzień w 2003 roku. Ja straciłem marzenia, ale on stracił duszę. Kowalski słucha w milczeniu, czuje, jak coś pęka mu w środku. 20 grudnia 2023. Anna nie wie o Marcinie. Nigdy jej nie mówiłem. Po co miałaby nienawidzić kogoś, kogo nie zna? Nienawiść to jak trucizna. Zabija tego, kto ją nosi, nie tego, na kogo jest skierowana. Nauczyłem się tego przez 20 lat. Anna przewraca stronę, łzy płyną jej po policzkach. 2 stycznia 2024. Nowy rok. Myślę o Marcinie. Może gdybym wtedy walczył, może gdybym nie poddał się tak łatwo, ale nie żałuję. Biznes bez honoru to nie biznes, to grabież. Wolałem zostać biedny, ale uczciwy. Chociaż czasami zastanawiam się, czy Anna mnie za to nie nienawidzi. Zasłużyła na lepsze życie. Kowalski nie może już słuchać. Wstaje, podchodzi do okna. Za szybą widzi Pragę. Tę samą Pragę, gdzie kiedyś marzyli z Stefanem o wspólnej przyszłości. Przestań, proszę. Nie. Anna wstaje za nim. Musi pan usłyszeć koniec. 15 stycznia 2024. Serce już nie wytrzyma długo. Czuję to. Ale nie żałuję swojego życia. Miałem wspaniałą córkę. Miałem prawdziwych przyjaciół. Miałem miłość. Marcin miał wszystko, ale czy miał to, co ważne? Anna, jeśli kiedyś to przeczytasz i spotkasz Marcina, powiedz mu, że mu wybaczam. Powiedz mu, że najważniejsze w życiu to nie to, jak wysoko się wspiąłeś, ale czy pomogłeś komuś wstać. Anna zamyka pamiętnik. Tata napisał coś jeszcze, list do pana. Podaje Kowalskiemu kopertę, ten otwiera ją drżącymi rękoma. W środku jest kartka z chorym już pismem Stefana. Marcin, jeśli czytasz ten list, znaczy, że Anna cię znalazła. Nie gniewaj się na nią. Jest mądra i dobra, ale ma we krwi sprawiedliwość po mnie. Chciałem ci powiedzieć, że ci wybaczam. Nie dla ciebie, ale dla siebie. Przez 20 lat nosiłem żal jak kamień na sercu. Teraz chcę odejść lekko. Życzę ci szczęścia, ale prawdziwego szczęścia, nie tylko sukcesu. Stefan. Kowalski czyta list 3 razy, zanim się odzywa. Co teraz? Co chcesz zrobić z tymi dokumentami? Anna siada na kanapie. Nic. Tata nie chciał zemsty, więc i ja jej nie chcę, ale chcę czegoś innego. Czego?
Chcę, żeby pan coś dla mnie zrobił. Nie dla mnie, ale dla wszystkich Stefanów, których los pan spotka w przyszłości. Kowalski siada obok niej. Powiedz mi, chcę, żeby pan założył fundację. Fundację Stefana Nowaka. Dla ludzi, którzy mają dobre pomysły, ale nie mają kapitału ani koneksji. Dla ludzi takich jak mój ojciec. Anna patrzy mu prosto w oczy. I chcę być jej dyrektorem. Nie z łaski, ale za zgodną płacę. Chcę skończyć studia, które przerwałam po śmierci taty. Chcę pomagać ludziom, którym system odmówił szansy. Kowalski milczy przez długą chwilę. A jeśli się zgodzę, to może pan w końcu będzie mógł spojrzeć w lustro bez wstydu. I może kiedyś, gdy będzie pan umierał, napisze pan w pamiętniku to samo, co mój tata, że nie żałuje swojego życia. Kowalski wstaje, podchodzi do fotografii Stefana na ścianie. Stefan miał szczęście. Miał córkę, która go rozumie. Pan też może mieć szczęście. Może jeszcze nie za późno, żeby zostać człowiekiem, którego szanowałby Stefan Nowak. Kowalski odwraca się do Anny. Fundacja Stefana Nowaka. 1 000 000 złotych kapitału początkowego. Twoja pensja, 50 tysięcy miesięcznie. Zgoda? Anna uśmiecha się pierwszy raz od śmierci ojca. Zgoda, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Będzie pan przychodził do kawiarni pod Starym Klonem każdego dnia o 8:30. Na kawę i rozmowę, żeby pamiętać, skąd pan przyszedł i dokąd chce pan iść. Kowalski podaje jej rękę. Umowa. I w małym mieszkaniu na Pradze Południe, otoczeni zdjęciami Stefana Nowaka, człowiek, który zbudował imperium, i kobieta, która odziedziczyła mądrość, podpisują pakt, który zmieni ich życie. Bo czasem wybaczenie jest silniejsze niż zemsta i czasem miłość wygrywa z bólem. A Stefan Nowak, gdziekolwiek teraz jest, uśmiecha się z dumą do swojej córki, która nauczyła się tego, czego on jej najbardziej chciał nauczyć. Że najważniejsze w życiu to nie to, jak wysoko się wspiąłeś, ale czy pomogłeś komuś wstać. Kawiarnia pod Starym Klonem o 8:30. Anna, teraz w eleganckim żakiecie, ale wciąż z tym samym ciepłym uśmiechem, siada naprzeciwko Marcina Kowalskiego. Między nimi leży folder z projektami, które będzie finansowała Fundacja Stefana Nowaka. Dzisiaj mamy trzech nowych kandydatów, mówi Anna. Dwóch młodych programistów z Białegostoku i kobietę z Krakowa, która chce otworzyć startup ekologiczny. Kowalski kiwa głową, ale Anna widzi w jego oczach coś, czego nie było 1,5 roku temu. Spokój, może nawet szczęście. Stefan byłby dumny, mówi cicho. Z nas obojga, odpowiada Anna. I mają rację.
Bo czasem najpiękniejsze historie to te o wybaczeniu. O tym, jak ból może stać się mostem zamiast murem. O tym, jak córka może ocalić nie tylko pamięć ojca, ale i duszę jego wroga. Bo miłość zawsze wygrywa. Zawsze. Czy wierzycie w siłę wybaczenia? Czy uważacie, że Anna postąpiła słusznie? A może Kowalski nie zasłużył na drugą szansę? Napiszcie w komentarzach, jak byście postąpili na miejscu Anny. I pamiętajcie, czasem największą zemstą jest brak zemsty. Że polubcie, jeśli uwierzyliście w tę historię. Skomentujcie swoją opinię. Udostępnijcie, jeśli znacie kogoś, kto potrzebuje tej historii, bo każdy zasługuje na drugą szansę na zostanie człowiekiem.